Zakończyła się bitwa o Awdijiwkę. Rosjanom udało się zniszczyć wyrzutnie systemu himars. Ukraińcy skutecznie zaatakowali rafinerie naftowe na terytorium Rosji. W tym odcinku Jakub Ber i Filip Rudnik, analitycy OSW, skomentują najważniejsze wydarzenia ostatnich tygodni. W połowie lutego, po 4 miesiącach ciężkich walk, Rosjanie zajęli Awdijiwkę.
Po zajęciu miasta, z którego wycofali się Ukraińcy, Rosjanie próbowali kontynuować natarcie w kierunku zachodnim i północno-zachodnim. Zajęli parę kilometrów terenu za miastem. Udało mi się to głównie dzięki konfiguracji terenu. Obszar ten znajduje się w obniżeniu w stosunku do samej Awdijiwki. Rosjanie wykorzystali zabudowę wielkomiejską, głównie bloki mieszkalne w Awdijiwce, a także zabudowania kombinatu koksochemicznego. Są to bardzo dobre punkty położone właśnie na raz, że same z siebie wysokie i dość odporne na ostrzał artyleryjski. Dwa, pozwalają one na podciągnięcie wysoko anten do dronów, systemów obserwacji optycznej, no i obserwatorów czy stanowisk przeciwpancernych pocisków kierowanych. Dzięki temu Ukraińcy zostali zmuszeni do szybkiego pozostawienia pasa terenu przylegającego bezpośrednio do Awdijiwki od strony zachodniej i północno-zachodniej. Przy czym Rosjanie ugrzęzli na pierwszej większej przeszkodzie terenowej, pierwszej poważniejszej przeszkodzie terenowej, to jest linia stawów, która rozciąga się przy wsiach Berdici, Orliwka i Toneńkie.
Po zdobyciu Awdijiwki Rosjanie umocnili się na obszarze o długości 40 km i o głębokości od 1 do 15 km. Odcinek ten znajduje się na linii rozgraniczenia z 2014 roku.
Ten obszar został opanowany przez Rosjan w ciągu 2 lat wojny. W jego centrum znajduje się Awdijiwka. No i teoretycznie jest to dobry punkt wyjścia do kontynuowania natarcia w kierunku zachodnim w celu zajęcia reszty obwodu donieckiego. Jednak na razie nie widać, aby Rosjanie posiadali wystarczające zdolności ofensywne, żeby takie natarcie rozwinąć.
Rosjanie pozostają aktywni na około 60 km liczącego ponad 800 km frontu.
W ostatnich tygodniach zyski terenowe rosyjskie są mierzone w setkach metrów. Nie widać póki co krytycznej sytuacji na żadnym z odcinków frontu. Jeżeli możemy mówić o pewnych sukcesach rosyjskich, to poza Awdijiwką do pewnego stopnia jest to wyciśnięcie Ukraińców z pozycji, które oni zdobyli w czasie ofensywy letniej na froncie zaporowskim. Rosjanom udało się wyrzucić Ukraińców z wyłomu w pierwszej linii, głównej linii ich obrony w okolicach wsi Werbowe. Ten wyłom ukraiński dokonany na przełomie sierpnia-września ubiegłego roku miał szerokość maksymalnie 3-4 km. Wydaje się, że Ukraińcy na linii tych umocnień polowych i przeszkód przeciwpancernych Zostali stamtąd wyrzuceni. Możliwe jest ścięcie przez Rosjan całego tego występu klina w ich ugrupowaniu na froncie zaporowskim w okolicach wsi Werbowe i Robotyne.
Istotne rzeczy dzieją się również za linią frontu.
Ukraińcy przeznaczyli bardzo duże środki na rozbudowę fortyfikacji i wiemy o tym, że przygotowywane są linie obrony na zapleczu, na głównych odcinkach frontu, czyli na froncie zaporowskim, na froncie w Donbasie i na odcinku Kupiańsk-Łyman na północy frontu oraz na kluczowym odcinku granicy z Rosją rozciągającym się od rzeki Sejm do okolic Charkowa. To jest głównie obwód sumski. Jest to najbardziej wrażliwa część granicy, ponieważ potencjalny atak Rosjan z tamtego obszaru daje im możliwość wyprowadzenia głębokiego uderzenia na tyły ukraińskie aż w okolice Połtawy, Dnipra. Jeżeli te prace zostaną dobrze zorganizowane, dobrze przeprowadzone, to w ciągu najbliższych kilku miesięcy będziemy mieli efekt w postaci silnej pozycji obrony na bezpośrednim zapleczu aktualnej linii frontu, co bardzo mocno zredukuje możliwości ofensywne Rosjan w najbliższym czasie.
Obok budowy fortyfikacji kluczowe dla Ukrainy w najbliższych miesiącach będzie uzupełnienie armii poprzez mobilizację i nowe uzbrojenie. Z kolei Rosjanie skupiają się na budowie odwodów strategicznych.
Ukraiński wywiad, oceniając rozbudowę armii rosyjskiej, rozbudowę odwodów strategicznych, daleki jest od jakiegoś hura optymizmu, natomiast podkreśla, że proces ten odbywa się z dużymi trudnościami. Rosjanie mają problemy z ukompletowaniem tych nowych jednostek sprzętem, zwłaszcza sprzętem pancernym i artylerią. Ogromnych problemów z ludźmi nie ma. Cały czas Rosjanie są w stanie zdobyć chętnych do służby w armii, do podpisania kontraktu. Jednak jakość tych uzupełnień, jakość tej piechoty zwłaszcza jest bardzo niska.
Niewątpliwym sukcesem Rosjan w ostatnim czasie było zniszczenie jednej z wyrzutni himars i dwóch wyrzutni w baterii Patriot.
Oba przypadki miały miejsce w obwodzie donieckim, około 40-50 km od linii frontu. Zwraca uwagę bliskość czasowa tych dwóch wydarzeń, to raz. Dwa, Rosjanie opublikowali nagrania z dronów, jak to się odbywało. Sukces zawdzięczają głównie rozpoznaniu z dronów, które operują w pasie właśnie rzędu 50 km od linii frontu. Wykorzystali błędy ukraińskie, brak maskowania sprzętu, jego w przypadku baterii Patriot to było ześrodkowanie maszyn w jednym miejscu i przy wykorzystaniu rakiet Iskander zniszczyli właśnie jednego Himarsa i dwie wyrzutnie systemu Patriot. Jest to dość bolesne uderzenie. Oczywiście ono w jakiś tam bardzo krytyczny sposób też nie samo w sobie nie obniża zdolności bojowych armii ukraińskiej, ale jest poważnym dzwonkiem alarmowym. Pokazuje, że Rosjanie po raz pierwszy od dłuższego czasu potrafią korzystać ze swoich środków walki, środków rozpoznania. Tutaj zwraca uwagę zwłaszcza fakt, że szybkiego podejmowania procesu decyzyjnego. To był u Rosjan zawsze był z tym problem, że mimo teoretycznie dość dużych zdolności rozpoznawczych, dużego nasycenia zaplecza frontu dronami obserwacyjnymi średniego zasięgu, takich podobnych sukcesów nie odnosili. Teraz widać, że proces decyzyjny, proces dowodzenia został w jakiś sposób usprawniony. No i właśnie w ciągu zaledwie 2-3 tygodni udało im się zadać Ukraińcom poważne straty. Jest to też na pewno Ukraińcy muszą wyciągnąć z tego wniosek i lepiej dbać o sprzęt.
Jednak jednym z najistotniejszych wydarzeń ostatnich tygodni były ukraińskie ataki na rosyjskie rafinerie naftowe, które okazały się wyjątkowo skuteczne. Nawet 11% mocy przerobowych rosyjskich rafinerii zostało wyłączonych z użycia.
Te ataki, które odniosły sukces z perspektywy ukraińskiej, to były ataki na obiekty, które dostarczają głównie paliwo na rynek rosyjski. Jest to o tyle istotne, że po pierwsze jest to prestiżowe uderzenie dla całego reżimu rosyjskiego i dla całego państwa. Drony ukraińskie, prawda, przelatują setki kilometrów do centralnej Rosji, do północnej Rosji, do rejonu Powołża. Uderzają nie tylko na południu Rosji przy froncie, a więc no widać, że ta obrona przeciwlotnicza jest dziurawa, więc jest to po prostu też taki aspekt reputacyjny. Natomiast trzeba też powiedzieć, że Rosjanie mają pewne problemy z tym, jak funkcjonuje rynek paliwowy w Rosji. Otóż sprzedaż paliw dla rosyjskich koncernów na rynku wewnętrznym jest nieopłacalna. Eksport jest o wiele bardziej opłacalny, bowiem cena detaliczna paliwa jest ściśle kontrolowana, nie można jej sobie od tak podwyższyć. Rosjanom, koncernom naftowym dotuje się po prostu tą sprzedaż. W momencie, w którym wyłączana jest część mocy przetwórczych zakładów rafineryjnych, pojawia się widmo deficytu i widmo takiego napięcia logistycznego, że z konkretnych rafinerii, jeżeli one są wyłączone, rynek, lokalny rynek, na przykład regionalny na południu Rosji, nie będzie dostatecznie zaopatrzony, a paliwo trzeba będzie sprowadzać z innego terenu, więc to będzie po prostu o wiele droższe. Wówczas widać już teraz tak naprawdę, że cena benzyny i diesla, pomimo wprowadzenia w marcu jako takiego środka zaradczego, kiedy wprowadzono w Rosji zakaz eksportu benzyny właśnie na kanwie, na tle tego, że Ukraińcy atakowali rosyjskie zakłady, cena giełdowa i diesla, i benzyny rośnie. Co przekłada się też na presję inflacyjną i po prostu na to, że dla niektórych dystrybutorów to po prostu będzie nieopłacalne kupować paliwo na giełdzie i sprzedawać je po cenie kontrolowanej przez Federalną Służbę Antymonopolową, czyli po prostu przez regulatora rosyjskiego.
Zniszczenia oznaczają więc problemy dla rosyjskich obywateli, ale także dla armii, która potrzebuje paliwa do czołgów i samolotów. Uszkodzone rafinerie trudno będzie naprawić.
Te zniszczenia są najprawdopodobniej bardzo poważne. Jeśli chodzi o na przykład rafinerię w Niżnym Nowogrodzie, która została, raczej pod Niżnym Nowogrodem, która została zaatakowana niedawno, no to Ukraińcy poprawili to, co stało się trochę wcześniej, bowiem w styczniu, na początku tego roku doszło tam do awarii jednego z układów rafinujących ropę i okazuje się, że od tamtego czasu nie można było sprowadzić części zamiennych komponentów niezbędnych do wznowienia tej produkcji przez zachodnie sankcje, przez embargo technologiczne i przez zakaz eksportu do Rosji komponentów, które mogłyby pomóc Rosjanom wznowić produkcję, po prostu, które dotyczą sektora naftowo-paliwowego. Ukraińcy, przeprowadzając atak na tą samą rafinerię, jeszcze pogorszyli tą sytuację. Połowa ze zdolności przetwórczych jest wyłączona. Przypomnijmy, od początku tego roku oni nie mogli wznowić tej produkcji. Jeśli chodzi o inne obiekty, na przykład atak na rafinerię w Riazaniu, która należy do Rosniefti, czyli takiego giganta paliwowego w Rosji, który jest zarządzany przez Igora Siecina, czyli przez jakby załóżnika Władimira Putina. No to tu też po ataku komunikowano opinii publicznej, że 70% zdolności produkcyjnej tego zakładu leży, jest wyłączona. I nie wiadomo tak naprawdę, do jakiego stopnia można będzie wznowić tę produkcję, w jakim okresie, ponieważ część tych rafinerii, kiedy przez lata trwał proces ich modernizacji, no to komponenty i układy rafinujące były sprowadzane z zachodu. Teraz nie mogą już zostać sprowadzone, więc może to być problematyczne.
Skuteczne ukraińskie ataki mają również znaczenie prestiżowe.
Po pierwsze, państwo rosyjskie nie jest w stanie zapewnić należytej ochrony tak ważnej gałęzi swojej gospodarki.
Po drugie, cierpi na tym rosyjska populacja, bo pojawia się deficyt paliw, braki benzyny czy diesla na konkretnych stacjach benzynowych i to już miało miejsce w 23 roku, rok temu, późnym latem i jesienią, przez to jak Rosjanie próbowali niejako, a raczej rosyjski rząd próbował docisnąć fiskalnie sektor naftowo-paliwowy. Więc tak, Rosjanie zadają sobie pytania, jak to jest, do czego to doszło, że zaszła taka sytuacja, co się wpisuje, powiedzmy, w to usiłowanie Ukraińców, aby przenieść działania wojenne i przenieść koszty wojny na Rosjan wewnątrz kraju, wewnątrz Federacji Rosyjskiej. I tak jak się mówi o tym, że Zachód prowadził sankcje na sektor naftowo-paliwowy, począwszy od, no nie wiem, ustalania ceny na baryłkę rosyjskiej ropy, czy wprowadzając embargo na rosyjską ropę i paliwa, no to Ukraińcy wprowadzają tak zwane swoje sankcje, sankcje Budanowa, które po prostu uderzają fizycznie w obiekty infrastrukturalne w Rosji.
Według informacji Financial Times Amerykanie mają wywierać presję na Ukrainę, by zaprzestała ataków. Amerykańska administracja ma się obawiać wzrostu cen paliw w roku wyborczym. Jednak, jak przekonuje analityk OSW Filip Rudnik, te obawy są nieuzasadnione. Ataki powodują, że Rosjanie są zmuszeni eksportować więcej surowej ropy, co może wpłynąć na obniżenie globalnych cen surowca i konfliktować Rosjan z państwami OPEC. Po publikacji Financial Times Ukraina zapowiedziała, że nie zamierza rezygnować z uderzania w rosyjską infrastrukturę i przeprowadziła kolejne ataki. To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i zachęcamy do subskrybowania kanału OSW. Kolejne materiały już wkrótce.